Hej wszystkim, witam Was serdecznie na kanale FitWomen. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym przepisem. Tym razem będą to wysokobiałkowe placuszki z jabłkiem, tak więc zapraszam. Składniki, jakie będą nam potrzebne, żeby zrobić super racuchy, to jest jedno jajeczko, sto gram twarogu, dwieście gram jabłka, już sobie starłam, i pięćdziesiąt gram mąki, ja używam mąki ryżowej oraz oczywiście białeczko, wanilia i toffee. Serek, mąkę, jajko i odżywkę białkową wrzucam do miski i będziemy to wszystko razem ładnie blendować. A następnie dodamy starte jabłko już na sam koniec. Odżywka białkowa, cała miareczka. Nasza masa jest już gotowa, wszystkie składniki zblendowałam, a teraz dodamy starte jabłuszko. Wymieszam to wszystko ładnie razem i możemy iść smażyć. No to hop. Do smażenia używamy cooking sprayu, oliwa z oliwek. Nie ma on praktycznie kalorii, więc możecie śmiało go używać. Racuszki są gotowe, zobaczcie, jakie fajne, puszyste wyszły. I teraz już ostatni etap, czyli dekoracja. Damy sobie masełko, posypiemy fit kakałkiem, oczywiście bez cukru. I żeby było troszkę tłuszczy, to płatki migdałów. Ostatecznie racuchy prezentują się tak. Są przepiękne i mam ochotę je od razu wszystkie zjeść. Jeżeli chcecie więcej przepisów, dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał.